Dzień dobry, nazywam się Tomasz Kupczyk. Zapraszam na kolejny, kolejną część wywiadu pod tytułem Wybierz kierunek Solidarność. Dzisiaj moim Państwa gościem jest pan Grzegorz Marek, przewodniczący, przewodniczący Organizacji Związkowej w Nadleśnictwie Biłgoraj. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, dlaczego wybrał pan Solidarność? Czym Solidarność pana zafascynowała? Kiedy pan wstąpił do Solidarności?
Do Solidarności wstąpiłem w listopadzie dziewięćdziesiątego czwartego roku. Było to, dla mnie ten sam etos Solidarności był bardzo ważny, dlatego że moje pokolenie to jest pokolenie, które jeszcze nie brało czynnie z, z reguły udziału w tym, co Solidarność robiła na koniec, pod koniec tego okresu komunizmu, stanu wojennego. Dlatego no, stan wojenny dla mnie się kojarzył z tym, że nie było teleranka po prostu, tak? Natomiast y, uderzyło mnie jedno, jak już y, zacząłem być troszkę, troszkę bardziej świadomym człowiekiem, że y, oddolna inicjatywa zwykłych ludzi jest w stanie, odpowiednio zjednoczonych ludzi, jest w stanie zmieniać y, to, co się dzieje, tą rzeczywistość, która dzieje się wokół nich, nawet jeżeli ta rzeczywistość, no to była tak jakby powiedzmy jedno, jednobiegunowa, tak? Chodzi tylko, chodzi mi o to, że pojedynczy, zwykły człowiek, wydaje się, że no, tak naprawdę co ja znaczę, tak? Ale już jeżeli to jest odpowiednio duża grupa zjednoczonych ludzi prowadzonych przez jakąś tam ideę, bo to chyba, to chyba jest bardzo ważne, jest w stanie tą rzeczywistość wokół siebie kształtować. Tu Solidarność pokazała, że można nagle coś, co się wydawało, że jest nie do ruszenia, można zmienić i to, i to zmienić tak naprawdę o sto osiemdziesiąt stopni.
Czyli warto organizować się w Związek Zawodowy Solidarność.
Ależ oczywiście, no, jeżeli już nawet na poziomie jakiegokolwiek zakładu pracy, jeżeli chcemy mieć wpływ na to, co się dzieje w tym zakładzie pracy, chcemy być traktowani jako pracownicy w jakiś tam sposób podmiotowy, a nie przedmiotowy, no to niestety no, musimy stanowić jakąś siłę. Mhm. Żeby pracodawca się z nami liczył, musi być te, tych ludzi jak najwięcej, no bo jed, jeden, dwóch, trzech ludzi, no przy jakiejkolwiek firmie pracodawca powie, no ale kto to jest, tak?
A czy w swojej działalności związkowej już wieloletniej spotkał się może pan z jakąś przykrą sytuacją?
Znaczy u nas generalnie był, tak kolokwialnie mówiąc, w miarę spokój. Natomiast zdarzały się sytuacje, że pracodawca próbował, jakby to powiedzieć, zarządzać firmą poprzez zantagonizowanie pracowników w stosunku do siebie. I wydaje mi się, że tutaj są bardzo duże zasługi poprzednich przewodniczących tej organizacji, że W jakim stopniu udało nam się do tego nie dopuścić. Dlatego, że no wiadomo, skłóconymi ludźmi dużo łatwiej się rządzi niż takimi, którzy stanowią jakiś monolit.
Rozumiem. Proszę pana, chciałem zapytać się jeszcze odnośnie działalności związkowej i sukcesów w Solidarności. Czy są jakieś takie może szczególne, które mógłby pan wymienić?
W moim przypadku no, jest to moja pierwsza kadencja jako przewodniczącego, więc tak jak mówię, no, głównym takim powodem do zadowolenia jest to, że udało nam się utrzymać organizację związkową na w miarę stabilnym poziomie, jeżeli chodzi o, o liczebność, i w miarę skonsolidowaną, że pomimo zakusów pracodawcy w pewnym momencie daliśmy radę przebrnąć przez to jako związek bez większych strat.
A co pana skłoniło, żeby zostać liderem związkowym, przewodniczącym organizacji związkowej?
Tutaj powiem tak, chciałbym, organizacja w ogóle, organizacja zakładowa czy jakakolwiek organizacja związkowa jest po to moim zdaniem oczywiście, żeby służyć pracownikowi, służyć ludziom. Chciałem, znaczy no, zostałem tym liderem między innymi po to, żeby nie dopuścić może do tego, że ktoś będzie próbował ten związek wykorzystać jako swoją osobistą trampolinę do, do swojego odbicia, nie zastanawiając się nad tym, że ci ludzie tam, którzy go wybrali, mogą być w jakiś sposób pokrzywdzeni przez to. Więc jeżeli mamy służyć ludziom, to, no to, to róbmy to, a nie traktujmy to jako, jako, jako sposób na uzyskanie czegoś dla siebie.
Miał pan już może pierwsze spotkanie z pracodawcą? Jakie reakcje były?
Tak, pierwsze spotkanie z pracodawcą było tak naprawdę na spotkaniu wyborczym, no, gdzie pracodawca oceniał dosyć pozytywnie sposób, w jaki przebiega współpraca między nim a związkami. Następne spotkanie takie już na, powiedzmy sobie na poziomie przewodniczący pracodawca odbyło się kilka dni temu. Wydaje mi się, że w miarę się na razie rozumiemy. Pracodawca jest taki, że no, przynajmniej z jego słów wynika, że jak na razie to jest, nie ma, nie ma w planach robienia jakichś tam różnych dziwnych rzeczy w stosunku do pracowników. Więc na razie prognozy są pozytywne. Jak się to rozwinie w praktyce, no mam nadzieję, że będzie tak jak nie gorzej niż było, powiedzmy.
A od strony załogi, czy czuje pan wsparcie współpracowników? Czy to jest tak, że przewodniczący jest tam i sprawy musi ciągnąć do przodu bez wsparcia?
To znaczy, powiem tak, jak chyba z każdym liderem, no jakby to nie było, lider jest generalnie sam.
Czy jak?
Natomiast mam dosyć młody skład komisji zakładowej.
Ci ludzie cały czas deklarują, że będą dla mnie wsparciem i na ile będę tego potrzebował. I tak samo jest z, z powiedzmy szeregowymi członkami organizacji, którzy no, w większości przypadków bardzo pozytywnie odbierają ten mój wybór. Nie chwaląc się oczywiście, no, nieskromnie to zabrzmiało, no, ale, ale, ale jak na razie otrzymuję same pozytywne sygnały od załogi.
A na najbliższą kadencję, która no, jest pięcioletnia, wydłużona, jakieś ma pan szczególne wyzwania, plany?
Przede wszystkim chciałbym zwiększyć liczebność organizacji zakładowej, dlatego że ostatnimi czasy część ludzi poodchodziła na emerytury lub są w okresie przedemerytalnym, więc, więc ta liczebność będzie składać, spadać. Natomiast zaczyna nam przybywać młodych ludzi, którym trzeba by było pokazać, czym ta Solidarność jest, czym powinna być i w jakiś sposób ich zmotywować do tego, żeby do tego związku chcieli przynależeć. W tych czasach nie jest to chyba takie proste, dlatego że no, ludzie mają mnóstwo innych rzeczy, które, które angażują ich uwagę, ale tak jak mówię, jeżeli chcemy być w tym zakładzie pracy jakąś tam liczącą się, nie wiem, czy to dobrze zabrzmi, ale siłą, no to musi, musi nas po prostu być dużo i to wszystko.
No właśnie temat młodych w Solidarności to bardzo ważna sprawa. Jak przyciągnąć młodych? Czym ich zachęcić? Jak przekonać?
No i to jest rzeczywiście y, troszkę ciężki temat, dlatego że y, nie wiem, trzeba, trzeba tym ludziom pokazać, że y, od nich coś zależy, bo bardzo często to jest tak, aha, no jest związek, y, będę czy nie będę, oni i tak będą, będą coś tam za mnie robić. Y, I trzeba tym, temu człowiekowi pokazać, że nie, że nie za ciebie, tylko ty zrób coś dla siebie i dla innych. Nawet, nawet tylko to, że na dzień dobry to, to jesteś w tym związku, to już bardzo dużo znaczy, bo, bo znaczy, że się utożsamiasz z jakimiś tam ideami, z tym, co ten związek sobą reprezentuje.
No niektórzy też no, zadają sobie pytanie, co ja z tego będę miał, tak, będąc w Solidarności, a przecież no niekoniecznie tak jest.
No dokładnie, no ja się spotkałem z takim czymś, że w sumie co, co ta Solidarność mi daje, oprócz tego, że mi jeszcze zabierze jakieś pieniądze na, na składkę, prawda? I my jako związek, jakby to powiedzieć, nie dyskryminujemy ludźmi, czy oni są u nas w związku, czy nie. Jeżeli będzie trzeba bronić kogoś, to bez względu na to, czy on jest związkowcem, czy nie jest związkowcem, to będziemy za nim występować. Natomiast co daje związek? Właśnie no, daje to, że chodzi o to, żebyśmy nie, żeby nie było tak, że za chwilę zostanie nas kilka osób, zostanie sam zarząd, powiedzmy, czy tam tych kilka, kilkanaście najwytrwalszych osób, bo w tym momencie pracodawca nam powie, no ale proszę Państwa, ja zatrudniam sześćdziesiąt osób, was jest dziesięciu, no to przepraszam, na tle załogi kim wy jesteście?
I to w, moim zdaniem tutaj trzeba tym młodym ludziom uświadomić, że y, związek daje y, wpływ na to, co się dzieje w zakładzie pracy przede wszystkim. Na to, jak, jak będą wynagradzani, w jaki sposób będą traktowani.
A jeśli chodzi o program na najbliższą kadencję, czy może bardziej postulaty na najbliższe lata, czy są jakieś postulaty?
To znaczy, jedyne, co bym,
Coś chcielibyście zmienić?
co ja bym chciał zmienić tak na dzień, na, na, na tą chwilę, tylko to jest bardziej sprawa nie tyle związku jako ogółu, tylko naszego, na, nasze, naszego branżowego. Bardzo kiepska jest komunikacja między górą, czyli Krajowym, Krajowym Zarządem Solidarności Leśnej, a dołami. My się bardzo często dowiadywaliśmy o tym, że Solidarność coś, powiedzmy, z dyrektorem generalnym Lasów Państwowych ustaliła, nie z komunikatów Solidarności, tylko z tego, że przyszedł jakiś, przyszło jakieś pismo z dyrekcji generalnej. A to tak nie powinno być, dlatego że ludzie, jeżeli nie będą widzieć, że, że coś się dzieje, to, to będzie aha, no to dyrektor tak zdecydował. A to, a to przecież no nie na tym rzecz polega, bo ktoś z nim rozmawia, ktoś mu przedstawia te postulaty oddolne i trzeba by było tym ludziom pokazać, że jednak to nie jest tak, że, że, że znaczy ciągle tutaj wracam do tego, że mają na coś wpływ. Nawet przez tych swoich przedstawicieli, którzy są gdzieś tam, gdzieś tam na górze, to, to jest jakiś wpływ na to, co się dzieje w tej firmie już jako, jako ogólnopolskim zakładzie pracy. Tak?
No, będąc też w Solidarności można korzystać ze szkoleń związkowych, tak?
No dokładnie.
Teraz mamy kolejny cykl szkoleń, na który też serdecznie zapraszamy. Posiadając też legitymacje członkowskie, kartę Lotos, można wszelkiego rodzaju zniżki uzyskać, czy w P Z U, czy Bank P K O ma specjalną ofertę dla związkowców, także warto korzystać też.
Oczywiście. No to jest, to jest tak jakby następny bonus. Jeżeli chodzi o te szkolenia, no to tak jak mówię, mam młodą komisję zakładową. To są ludzie, którzy mają trzydzieści, trzydzieści kilka lat i tutaj bardzo liczę na to, że z tych szkoleń będzie można skorzystać, dlatego że łatwiej jest, jeżeli przyjeżdża ktoś, kto jest w stanie im tą wiedzę przekazywać, bo, bo, bo to po prostu robi, tak? Natomiast ja pewnych rzeczy, dla mnie pewne rzeczy mogą być oczywiste, dla nich już niekoniecznie, a jeżeli dowiedzą się czegoś nowego, to, no to tylko jest im plus w tym momencie.
Rozumiem. Gdyby jakiś pracownik zastanawiał się, czy wstąpić do Solidarności, czy nie, wahałby się, to co warto powiedzieć takiej osobie?
No przede wszystkim to, że y, będąc w związku y, i tworzymy w jakiś sposób pe- pewną społeczność, prawda, y, którą No, jak wiążą mniej więcej te same idee. Wiadomo, każdy poglądy może mieć różne, natomiast tutaj chodzi generalnie o to na tym najniższym poziomie, żeby pracownik był traktowany tak, jak powinien być traktowany. I to, że, to, że będziesz w tym związku, to będzie, to będzie plus i dla ciebie, i tak naprawdę dla, dla wszystkich innych, dlatego że dzięki temu, tak jak mówiłem, w grupie jest siła, jesteśmy w stanie w tym momencie zmieniać rzeczywistość wokół siebie na taką, na powiedzmy może nie na taką jak chcemy, ale na, na troszkę lepszą niż, niż, niż jest. Jesteśmy w stanie to, co nas boli, dosyć głośno powiedzieć.
No i na tym musimy zakończyć nasz program. Dziękuję panu za wywiad, za poświęcony czas i dziękujemy państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo.